Cześć, jestem Kaja. Przeczytam Wam dzisiaj bajkę Skąd się bierze bałagan? Skąd się wziął ten bałagan? Zapytałam, wchodząc do idealnie posprzątanego jeszcze wczoraj pokoju Kingi. Nie wiem, mamo, odpowiedziała zmartwiona córcia, rozglądając się po pokoju. Nie wiesz? A ja wiem, kochanie. Chcesz? To opowiem ci historię, którą opowiedziała mi moja babcia. Chcę, chcę, oczywiście, zawołała radośnie Kinga. Dobrze, pomogę ci sprzątnąć i przy okazji zdradzę ci sekret. Dawno, dawno temu i bardzo, bardzo daleko leżała piękna kraina o nazwie Porządkolandia. Rządził nią dobry król Porządkoluby. Mieszkańcy Porządkolandii aż do przesady kochali porządek. Chociaż nie bałaganili ani trochę, to jednak codziennie godzinami sprzątali swoje domy i ulice. Byli szczęśliwi i zadowoleni, żyjąc w swoim wysprzątanym świecie. Pewnego dnia Porządkolandczycy usłyszeli bicie na alarm. Wszyscy pobiegli na dziedziniec zamkowy. Uwaga, uwaga! Przemówi wasz miłościwy i szlachetny król Porządkoluby. Rozległa się zapowiedź. Ukochani poddani, z wielką trwogą zawiadamiam was o tym, że doszły do mnie wieści o zagrożeniu naszego wspaniałego królestwa. Istnieje prawdopodobieństwo, że zostaniemy zaatakowani. Atak na nas planują podstępne stworki bałaganiaki. Pamiętajcie, proszę o codziennych porządkach i nie dajcie się zwieść. Dbajmy wspólnie o bezpieczeństwo naszego królestwa. Tak jest, czcigodny królu, wykrzyknęli zebrani chórem. Bądź pozdrowiony, wielki porządkoluby, panuj nad nami łaskawie, zadbamy o nasze królestwo, krzyczeli dalej zgromadzeni. Od tego dnia życie w Porządkolandii upływało w spokoju i nic nie wskazywało na nadchodzące zmiany. Do czasu. Pewnego słonecznego popołudnia ktoś zapukał do drzwi domu państwa Czystochowiczów. Proszę wejść, zawołał lubiący gości pan domu. Witaj, gospodarzu, jestem strudzonym wędrowcem. Czy mogę liczyć na szklankę wody i nocleg w twoim domu? Zapytał uprzejmie brudny przybysz. Oczywiście, serdecznie zapraszam, odparł pan Czystochowicz. Tym sposobem w domu państwa Czystochowiczów zamieszkał tajemniczy przybysz. Nie został on, tak jak na początku mówił, na jedną noc, ale o wiele dłużej. Chętnie bawił się z dziećmi gospodarzy, robiąc przy tym straszny hałas i nieporządek. Gdy zadomowił się już na dobre, zaczął bałaganić w całym domu. Tajemniczy wędrowiec tak długo tłumaczył Czystochowiczom, że życie w bałaganie jest łatwe i przyjemne, że dali się oni przekonać jego namowom. Gdy dom państwa Czystochowiczów stał się miejscem okropnego bałaganu, ich lokator nagle Zniknął. Po kilku dniach pani Czystochowiczowa przy pomocy męża zaczęła wynosić meble z domu do ogrodu, ponieważ miała kłopot ze znajdowaniem ich pod stertami śmieci. Wtedy właśnie spojrzała przez płot i zauważyła swojego niedawnego lokatora, który <laughs> zdążył się już zadomowić u sąsiadów sprzątalskich. Zdziwiona Czystochowiczowa zawołała: Dzień dobry pani! Witaj, sąsiadko, odpowiedziała pani Sprzątalska przez płot. Widzę, że macie gościa. Tak, jaki on jest sympatyczny i mądry, mówi, że nie warto sprzątać. Mam teraz <laughs> tyle wolnego czasu. O, ja nie sprzątałam i chyba zamieszkam na dworze, odpowiedziała pani Czystochowiczowa. Bzdury pani jakieś opowiadasz. W tym momencie pani Czystochowiczowa odwróciła się z obrażoną miną. To wszystko wydawało jej się smutne i podejrzane. Rozejrzała się po domu i ogrodzie. Zdała sobie sprawę, że dalej tak być nie może. Przeraził ją straszny bałagan i w dodatku pierwszy raz posprzeczała się z sąsiadką. Następnego dnia pani Czystochowicz udała się na dwór króla Porządku Lubego, aby donieść, że coś niedobrego dzieje się na jej ulicy. Tam spokojnie opowiedziała o tym, co jej się przydarzyło, a mądry król natychmiast wysłał na miejsce wysoką komisję do ścigania bałaganiaków. Okazało się, że podejrzenia króla były słuszne. Członkowie Wysokiej Komisji od razu rozpoznali tajemniczego wędrowca, który teraz mieszkał u państwa Sprzątalskich. Był to typowy przedstawiciel bałaganiaków. Bałaganiak czym prędzej został wygnany z Porządkolandii i nie zdążył rozpanoszyć się w domach innych mieszkańców. W królestwie ponownie zapanował ład i porządek. Trudno sobie wyobrazić, co stałoby się z Porządkolandią, gdyby udało się przedostać do niej większej ilości podstępnych bałaganiaków. Kochana córeczko, tak kończy się historia rodem z Porządkolandii. O, widzę, że uporałyśmy się już z nieładem w twoim pokoju. Mamo, a tajemnica? Zapytała Kinga. Tajemnica, córeczko, polega na tym, żeby wszystko odkładać na swoje miejsce i nie dać się zwieść podstępnym bałaganiakom. Słyszałam, że gdy się zadomowią, bardzo trudno się ich pozbyć.